Dzień dobry. W Gdańsku od prezydent dostałam kalendarz gdański. Okładki Wam już nie mogę pokazać, bo go zapakowałam. Ale jest zielony. Jest bardzo gdański. A od koleżanki, przyjaciółki alikanckiej, mi amiga preciosa Molina Carino, dała mi taką okładkę. Więc teraz będę wszędzie chodzić z magiczną londyńską torebką i pisać, pisać, pisać. Mimo że miejsca jest mało, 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 Moniko, to jednak będę pisać, pisać, pisać. Chyba będę musiała... I tutaj jest nawet... Żołnierz jest bardziej miękki niż reszta. Ciekawe dlaczego. Reference Library. Westminster staje się dla mnie Reference Library. Nagrałam to dzisiaj, ponieważ dzisiaj live już ze studiów był z dnia dokładnie. To, gdzie się skończyło ostatnio, gdzie mi urwał telefon 18 marca. Więc ja już naprawdę nie wiem i nie chcę się trzeci raz tego samego czytać, więc tylko przypomnę, że w 19 w Randce w ciemno występował kolega Jacek Zarzycki z Topoli Królewskiej spod Łodzi i pojechał i wygrał Alpy i pojechał na narty. Natomiast 20 w poniedziałek, mówimy o marcu 2000 roku, komputery, koniec zabawy, MATLAB, help, mechana, jeszcze jej nie zgłębiam, bo nie wiem co z fizą, czy zdałam, czy nie, ale wiem, że jest kiepsko, a wszyscy pytają o wyniki, a ja, że... Więc myślą, że nie zaliczyłam definitywnie i śmieszne były potem pogłoski. Na mechanice zgłębiam szereg galwaniczny. Cholerne. Znowu bez entuzjazmu. Idę do głównego. I co, zdałaś? Wyniki już są. Bałam się bardzo je zobaczyć. Zbliżam się do tablicy. Olka, zdałaś? Olka, zdałaś! Czemu sobie ze mnie tak żartują w takim tragicznym momencie? Patrzę i oczom nie wierzę. Rzeczywiście przy moim nazwisku dostateczny i 34 punkty. A Szydłowski ma 60. Może pomyłka, wcale się nie cieszę.
Drewikowa, Drewilowa, walka skończona. Jestem legalnie na drugim semestrze, ale walka i długa przede mną. Jeszcze 5 semestrów, jeszcze trudniejszych. Choć tak wytrwale przygotowałam się do chemii, znowu 3. Szydłowski, który nic nie umiał, też 3. Kurczę, ten to w czepku urodzony. A w świat poszła fama, że nie zaliczyłam. Poszłam na materiałoznawstwo FK. Słyszałam. Aha, myśli, że nie zdałam. Okej, powiedziałam jej prawdę. Ole się rozdarła z radości. Wykład cholernie nudny. Po 3 tygodniach opóźnienia jestem na drugim semestrze, a ojcu powiedziałam, że nie zdałam. Chcę zobaczyć, co mnie czekałoby w najgorszym wypadku. Wysyłamy do pracy, jak zwykle. 21 marca. No to teraz już wiecie, czemu ja nie pracuję. Bo nie lubię. Na złość komu. Nie, tak naprawdę z moją przypadłością, bardzo romantyczną, bardzo ciężko jest pracować, bo bardzo ciężko jest się skupić. 21 marca. Braknie mi już natchnienia. Ekonomia zaczyna się już utrudniać. Sylwek wyskoczył z zadaniami i Talesem. Na ekonomii? Tales? Byłam też na fizie, wytrzymałam tylko połowę, złapałam Leszczyńską i okazało się, że wcale nie muszę chodzić na zajęcia z francuskiego, skoro nie mogę. Wystarczy, że przyjdę na konsultację po zadania. Super! WF obiecana siłownia. Tam poznałyśmy śmiesznego Darka z fizyki. Wzięłam telefon i mam zamiar wykorzystać przed kołem z fizy. Po południu pojechałam do Iski po fizę, bo wszyscy panikują, że jutro może być niespodziewany sprawdzian. Wielkich emocji moja fryzura nie wywołuje. Luzik skwitował, wyglądasz jak ta dziewczyna z mechanika, podobna do ciebie. Okazało się, że w mechaniku bywa jakiś mój sobowtór. Na 19 pędem pojechałyśmy z Iską i Moniką do domu nauczyciela na nabór twarzy do reklam. Potem chwila u Mirka i zadania u Szymona. Ignorują mnie. Po 22 pojechałam do domu. Excusez-moi. 22 marca. Bardzo kiepskie samopoczucie. Czyżby grypa? Pierwszy raz w nowym semestrze poszłam na matmę. Tęskniłam już za namysłem, Rysiem. Straszny mam kaszel. Mam wrażenie, że zaraz mnie wyproszą. Potem konsultacje z Francuza. Dostałam zadania do zrobienia. Termin 2 tygodnie. Przynajmniej z tym będzie spokój. Wszyscy srają przed fizą, a żadnego sprawdzianu nie zrobiła. Po prostu optyka falowa. W domu nauczyciela rozmowa w sprawie twarzy. Jakie pytania! Jak do pracy na jakiejś super posadzie.
Ale brzydko, fu. Wszystko widzę, co ty robisz. Fuj. Com stworzyła ostatnio, co za kreatywność. Dlaczego lubię reklamy? Czy mogę reklamować czapki? Czy mogę reklamować czapki? Well, ja się po co urodziłam, żeby reklamować czapki? Agnieszka, ja naprawdę nie planowałam tego, bo wszyscy dobrze wiedzą, że ja te odcinki czytam po prostu a vista. Więcej czapek nie mam w zasięgu wzroku. Och, czyżby? Właśnie, że mam. Czy mogę reklamować czapki? Co? Czekaj. Bzdura. Chyba nie zrobiłam najlepszego wrażenia. Wróciłam do domu. Kurczę, niedobrze mi. Agnieszka zobaczyła mój nowy fryz. Wzięłam od ojca kalendarz dla Ewki i pojechałam około 19:30. Czyli pewnie jakiś taki. Chociaż nie, ten kalendarz mam Sport Service. Dobra, będzie nagroda. Dla wytrwałych słuchawek i słuchaczek będzie nagroda. Pokażę Wam kalendarz gdański z tego roku. Naściennych kalendarzy pokazać Wam nie mogę, bo zostawiłam i rozdałam je w Gdańsku rodzicom i tutaj sąsiadom, którzy robią za rodziców. Tutaj. Okazało się, że znacznie za wcześnie i przeszkadzałam trochę. Wasyl i Alicja zaprzęgnięci do roboty. Ewka postawiła się jak na wesele. Po 2 godzinach Alicja Hebel, po 3 godzinach Monika z Iską. Piły Malibu i inne przysmaki. Ja totalna abstynencja. Czuję się nie najlepiej. Kaszel, kicham. Około północy nocnym wyjechałam. Ewka nie chciała mnie puścić. Ewka to znaczy, że ty masz w marcu urodziny? Dobra. Po pierwsze, nie będę dalej czytać, bo może mi ten telefon zaraz to urwać. Obiecana okładka. Rozbieram londyńską podróżną, która by the way jest w ogóle ten, jak to się nazywa? Artesano. Więc gdańska wygląda tak, mam nadzieję, że jej nie przerwałam.
Arcydzieło. Pozdrawiam Wam, moi serdecznie kochani. I Ewka, pomimo że <clears throat> spadło mi, patrzcie, spadło mi to na śnieg w Gdańsku i tam, gdzie spadło na śnieg, liść jest troszeczkę uszczerbiony. Mam pamiątkę. Ewka, możesz te urodziny, które to będą twoje? 44. Ewka, możesz te urodziny przyjechać i zrobimy je razem, ale naprawdę nie bajeruj mnie, tylko jeżeli one są 22 marca czy w okolicach, to znaczy, że w okolicach powalentynkowych musisz już się rozglądać za biletem, by było tanio.